O co tutaj chodzi? Jakiś Ben nas goni. A kto to jest ten Ben?
No to ten kot.
O nie, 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 nie. Kot, chyba piesek. Ale się fajnie czołga.
A ty nie boisz się czołgać przypadkiem? Że cię wiesz.
O, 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 o. No właśnie, też się bałem.
Ale jaką mam plamę na tyłku.
Mam niebieski klucz. Wiecie, gdzie niebieski klucz?
Nie mam pojęcia. Ja, a wiecie, gdzie się ładuje paralizator?
<laughs> Dobra, ten Ben tam na do... A widzę, tam jest kłódka, a tam Ben biega, o nie.
Ben, ben. Ben, ben.
O.
O. Prawie mnie złapał.
O, wyszłam na podwórko, lol.
Ben. Ben, halo. O, o, zaciąłem się prawie, Boże Święty.
Tu jest charge! W pokoju, Adrian, tu jest charge!
Wiem, ale nie działa. O, o, o! Prawie mnie zabiłaś tym. O, tutaj możemy wejść, tutaj możemy wejść, tutaj, tutaj nie było. Oj, tu mogę naładować się. Dobra, jestem naładowany. Mam paralizator. Dobra, uratuję cię, Aga, nie martw się.
O Boże! O Boże, o Boże!
Yy, dobra, jednak nie naładowało mi.
Ej, coś mi się stało. Coś się zablokowało. O, dobra, nieważne.
Orzesz. Dobra. Orzesz! O Boże, o Boże, o Boże, o Boże!
Piesek, piesek, uszy, łapki. Ja mi się...
O, o, o!
A! Jezu! Ale się wystraszyłam! <laughs> Jo!
O, o, nie cofaj do mnie. Chłopie, no i co ja teraz muszę z nim po piwnicy się ganiać? O, master. Ktoś, o, chłop otworzył jakiś master.
O, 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 o.
O, uciekłam! Ktoś już główne drzwi otworzył. Tak! Ktoś wszystko zrobił za nas.
Jej!
Wygraliśmy, a nic nie zrobiłam. Zupełnie nic. Nic.
Nic nie zrobiłam, ja też nie.
Totalnie nic. Oh my god, jestem Benem.
A to ty jesteś?
How you doing?
Czemu ja biegam z jakimś nożem? Jesus.
Bo jesteś zabójczym psem. Tutaj, tutaj typie użyj. No, dobrze, dobrze.
Już jakąś dorwałam różową typiarkę. Dobra, kolejny typ, pokonany, ale rozwalam. No to co, ziomeczku, jesteś po trzasku! <laughs>
Dobra, brakuje nam takiego brązowego klucza jeszcze. Ej, mam ten klucz potrzebny do wyjścia. O, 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 o.
O, misiu!
Dobra, biegnę! Biegnę! Nie, czemu nie
O,
Ale ty jak ty...
mogę wyjść?
to nie jest żółty, tylko
Jak ty możesz...
Co jest?
beżowy!
Co jest?
Gonię cię, Wera! Dorwę was. Jestem Bentenem zamienionym w psa. Wera, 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 kić, kić, kić.
A ja cię widzę, o dziwo, wiesz?
Kić, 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 kić.
Siema. <laughs>
Skoczę na głowę.
Zapomnij, wiedziałam, że to zrobisz. Od razu się cofnęłam.
Przez wentyl, musisz przez wentyl przejść.
Dobra, biegnę, biegnę.
<laughs>
<laughs>
No co tam?
Nie! Dobra, niech ktoś tam rozwiązuje zagadki jeszcze.
Ben, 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 Ben! Kurczę, France, no! Co się tam czołgasz? Czołgistko ty! No przestań się czołgać!
<laughs> O, widzę, widzę.
Gdzie one są? Kurczę, już tam biegłam! No ja teraz tutaj stoję i już nie przepuszczę jakiejś, nie wiem.
Udało się.
Zabiłam ją przed drzwiami! <laughs>
Radio station. Czy nie, lab, lab, dobra, lab.
Lap, lap, no.
Laba wybieram, no.
Lab, no.
O.
O.
Znajdźmy Angelę.
Angela?
Teraz Angela będzie nas goniła.
Tu, tu, tu. Angela. <laughs> I była taka piosenka, pamiętacie?
O, to, to naładuj tutaj, Wera, patrz.
Gdzie?
Naładuj tutaj, tylko nie klikaj mocno.
Dobra.
No i zużyła się. O, ma...
A no to, to co, skąd ja miałam wiedzieć?
no i, no i zużyła się. Musisz podejść i nie klikać.
O nie, zabiła jakąś dziewczynę!
A bo ona jest taka ciemna, jej nie widać prawie w ogóle.
<laughs> Ciemno.
Okej. Pobiegła po, za jakimś gościem. O, o, nie, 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 goni nas, goni nas.
Miau.
Śrubokręt już niepotrzebny, tak?
Yy, nie.
A różowy klucz?
Różowy jest do tych głównych tutaj drzwi potrzebny.
Najgorzej jak się z ludźmi w to gra właśnie, bo ludzie biorą rzeczy, odkładają w jakieś dziwne miejsca.
Ej, granatowy! Ja wiem, gdzie jest granatowy. Tam naprzeciwko jest. Tam, gdzie jesteś, Adrian. Tam powinien być granatowy.
To fio fiolet, to fiolet tutaj do tych drzwi, przy, tutaj, tych, tej głównej sali. Bo to nie jest niebieski, tylko właśnie fioletowy. Tylko uważaj, bo tu biegnie. Angela wściekła. Ze wścieklizną. Angela ze wścieklizną biegnie, uważaj. Dawaj, biegnij, Adrian, odblokuj to, no.
<laughs> O, dobra, jest. Idziemy do góry. Dostałem trzy bolce kajsy za to. O, ile tu golda jest?
Tu trzeba paralizator, kartę jakąś.
Dobra, idę sprawdzić, jakie tam jeszcze zostały, bo srebrny najbardziej by się też przydał, nie? O, mam brązowy! Mam brązowy, mam brązowy. Gdzie był ten brązowy na górze?
Na górze, na górze, no.
Dobra, to biegnę. Jak mnie Angela nie będzie goniła, ale nie goni.
Dobra, idę do ciebie. Nie gonię.
Dobra, o, mam. Srebrny.
A, srebrny, a tu na dole tam.
A! Złapała mnie, Boże, nie zauważyłam, ale jestem frajer.
A białego nie mieliśmy.
Portal był. Aga się.
A masz biały, dobra, nice.
Mam właśnie. I tu, i tu jest czerwony wziąłem.
Uważaj, tam biegnie Angela.
Jak ty, Wera, trzymasz w dwóch dłoniach ten klucz śmiesznie.
No nie, <laughs> tak uroczo.
<laughs> Tak, jakbyś chciała zaatakować kogoś tym kluczem.
Jakby mi nóż trzymała.
Mam obcęgi. Mogę komuś palce uciąć.
To chyba te kłódki możesz otwierać takie szare, tak mi się wydaje.
Znaczy to... No.
Bo tam są takie zwykłe szare kłódki, które nie mają koloru, więc pewnie obcęgami, nie?
Tak? O. O.
Tak.
Ale koleś, koleś się...
Uważaj, goni cię, goni.
Ała! Upadłem!
O nie!
Upadłem na ziemię. O Boże. O, tu jest bomba.
Jaki nam kolor jeszcze klucza potrzebny?
Czarny.
A tu...
O.
Ty, Adrian, masz czarny w dłoni przecież. Już jest do wyjścia, już czarny jest do wyjścia.
A jo, faktycznie.
Oh my A gdzie było to wyjście?
<laughs> Faktycznie.
No.
A tam?
<laughs> Adrian ma czas.
O!
Jak się sprzątasz ziemię, nie?
Patrzcie, jak się tarzam po ziemi.
Jaki, czekaj, stój!
<laughs> Ale zobacz, jak...
Czekaj, stój! Jaki masz rozkrak, gacie ci widać! <laughs>
<laughs>
Ale miałaś takie kolorowe jakieś, kolorowe!
Właśnie ja to już wcześniej widziałam. No bo to od koszulki, wiesz.
No, no, kolorowe gacie masz i tyle, nie?
O, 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 o.
O nie!
Orzesz w mordę.
No to jest gracz i on nas pozabija.
O nie, zabił mnie. Ale to dziwne, bo ja nad nim przeskoczyłam, nie? O nie, ciebie też zabił, Adrian.
No tak, bo byliśmy w ślepym zaułku, nie miałem jak wyjść przecież stamtąd. Ta mapa jest strasznie ten, taka...
O nie.
Tamta fajna mapa była, bo była otwarta i było wszystko widać.
Nie wiem jak!
Aga, strzelaj w niego!
No bo to może tylko raz strzelić.
Próbowałam, nie umiałam.
<laughs>
Ta się ukrywa, myśli, że się ukryje. <laughs>
No prawie. Ej, działa, patrzcie.
Szybko
Nie,
Albo i nie.
poszło.
nie, nie mógł jej zabić chyba tak szybko.
Głowa jej odpadła. Nie, nie, jeszcze nie. A mogę tak strzelić, tak, w niego?
No tak prosto w niego. Musisz wycel wycelować mocno.
Dobra, staram się.
Aktu aktualnie mi się ani razu nie udało jeszcze.
Okej. O! Uratowałam ci życie, te gościu.
O, koks.
<laughs> Nice. Ale mu się teraz tam kręci w głowie.
<laughs> No, trochę mu się pokręci.
Szczeliłam z niego laserem. W niego, nie z niego, co ja gadam.
O, wstał już.
Otworzyłam jedne drzwi. Mam żółty klucz.
Dobra. I tutaj mamy jak coś ucieczkę, nie?
Mam żółty klucz, tylko nie wiem, gdzie go dać. I to jest świeży. O, mam, dobra. Mam, mam żółty, mam żółty, otwieram. Kolejne drzwi. Teraz mam zielony.
Jak się znajdzie jeszcze jeden klucz, to jakoś idzie. A tu nie ma więcej rzeczy? A złoty jest.
Nie, nie, złot, złotym, złotym otworzyłam. Tu jest jeszcze klucz taki zwykły. I paralizator tam leży. O, o, on tu jest.
Dobra, trzeba bombę znaleźć w ogóle dla Angeli, nie? Nie to... E, a to nie jest śrubokręt? Tutaj jest śrubokręt. O nie, goni mnie!
Gdzie, gdzie to był ten śrubokręt?
Tu, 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 tu gdzie mnie goni? W tych drzwiach.
To niedobrze, bo mnie teraz też goni. Ale jeszcze niebieski klucz jest tam potrzebny.
Ben.
Bę.
Mam niebieski. Chłop, ma nie... Chłop mi wziął niebieski klucz.
O, żeż mordę jeża goni mnie. Oh my god.
O! Dobra, jak coś będę mogła w niego strzelić laserem. Tam dalej.
Bierzesz i walisz, wal, wal w
Prosto, prosto, prosto,
Oh
niego i ładuj.
prosto.
my god! Dobrze w niego strzeliłaś, bo bie- biegł prosto na mnie, na moją twarz.
Strzeliłam.
No właśnie, trochę blisko było.
Tu, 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 Adrian, tu, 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 tu chyba.
A, tutaj było?
Tu. Tu była chyba siekiera potrzebna, tu.
Nie.
Nie? A może tam rzeczywiście, dobra.
Nie no, złe, to właśnie sfera tam było.
Sorry! To tutaj jest czerwony, tu, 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 tu!
No właśnie wiem, ale on biegnie naokoło, bo jest dzbanem.
O nie.
Nie można mu tego zabrać? Tu chodź, ziomek. On nie wie, gdzie iść, Jezus. Tu, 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 tu.
A dobra, myślałam, że kogoś zabił, okej.
Zabił cię? Myślałem, że cię zabił.
Nie, nie, nie.
Umarłeś, Adrian?
<laughs> Tak.
Oj.
Stanął mi w drzwiach, chłop.
Mam szary klucz! Uciekamy! Uciekłam, Boże!
On chce jeszcze bombę dać Angeli, ale nie mógł dać.
Dobra, biegnę, biegnę, biegnę. Och, udało się. Chociaż też nic nie zrobiłam. O Jezu, Angela ma teraz bombę.
Bananki, napiszcie koniecznie, kogo się bardziej boicie, czy, czy Bena, czy Angeli, czy, czy tam ktoś jeszcze był?
Wąchaj moje gaciory.
Wąchajcie moje majty, moje brudne majty, niezmieniane od
Ziemia gang.
<laughs>
tygodnia. Mm.
Jak
O nie.
Kto nie chce wąchać moich majtek, niech zostawi <laughs> łapkę w górę.
takie żaby jesteśmy trochę.
To akurat tu się...
<laughs>
Dobra, nie dokończę tego, co powiedziałam.
O! O nie.
Dobra, dzięki wam bardzo za oglądanie i widzimy się niedługo w kolejnym odcinku.
Dokładnie.
Banda bananowców, banda
Nara! Na
Wjeżdża na
bananowców.
bananowców.
rejony. Hej, hej, hej! Kup
Hej,
Hej, hej!
se klej!
hej, hej, kup se klej.
<laughs> Pa, pa!
Hej!